Że Bóg nie zrobi za nas nic, co byśmy sami byli w stanie zrobić. On robi to, czego sami nie jesteśmy w stanie zrobić.
No tak, to wie pan, to wtedy można oczywiście powiedzieć, no Panie Boże, myśmy już zrobili, to teraz kolej na ciebie. Natomiast warto pamiętać o spostrzeżeniu, no może to nie była osoba specjalnie godna szacunku, ale spostrzeżenie nawet tacy ludzie nikczemni mogą coś zauważyć. No, ta osoba zauważyła, że Pan Bóg jest po stronie silniejszych batalionów. Więc warto o tym pamiętać. Silniejsze bataliony trzeba samemu stworzyć, a wtedy Pan Bóg na pewno się ruszy. Proszę bardzo.
Ja mam dwa pytania. Jedno pytanie o zakres stosowania liberalizmu. Czy są jakieś momenty w dziejach państwa, kiedy liberalizm musimy odłożyć na bok, a zastosować inne metody? I to jest jeden temat. A drugi, prawicowy marsz przez instytucje, tak sobie to czasami wyobrażam. Czy można coś takiego i czy należy przeprowadzić? No bo jeśli jesteśmy konserwatystami, no to rewolucja nam chyba nie pasuje, prawda? Więc raczej chyba tę pozytywną stronę.
Proszę pana, ja bym raczej, ja bym raczej wolał nie maszerować przez instytucje, bo jakbyśmy rozpoczęli długi marsz przez instytucje, to byśmy się w tych instytucjach zasiedzieli. A rzecz polega nie na tym, żebyśmy obsadzili te instytucje, tylko żebyśmy je polikwidowali. Bo one ograniczają naszą wolność i pasożytują na bogactwie, które wytwarzamy. Więc trzeba je polikwidować, a nie je obsadzać. Bo to nie chodzi o to, właśnie na tym polega różnica między na przykład Prawo i Sprawiedliwość, powiada, jak my go obsadzimy, to będzie dobrze. Tak samo źle będzie, jak było. Tylko będziemy śpiewali inne piosenki, będziemy ćwierkali z innego klucza. Wie pan, czasami trzeba ograniczać wolność w sposób, no na przykład w czasie wojny. Trzeba ograniczać wolność, na przykład rozstrzeliwać dezerterów. Chociaż w normalnych warunkach tego by się nie robiło. Ale w czasie wojny wy, państwo wymaga, bo tak w czasie pokoju to nawet nie, nie wymagamy, żeby się przestępca sam oskarżał, prawda? Nie wymagamy. On może milczeć w czasie procesu, nie musi nic nam mówić i tak dalej. Natomiast w sytuacjach, kiedy wymagamy, kiedy poprzeczka się podnosi, kiedy wymagamy trochę więcej, na przykład poświęcenia, a to wtedy ta poprzeczka się podnosi. No. I to, i to nie jest, wie pan, bo to nie jest, powiedzmy sobie, całkiem takie sprzeczne z zasadą zachowania wolności. No, Na przykład, no można by powiedzieć, że to dezerter uciekł, bo na przykład był przywiązany do życia i chciał, yy, nie chciał się rozstawać z żoną. Ale, a jak wróg by wtargnął wskutek tego i zgwałcił mu tę żonę, to co? To powinien drugą żonę mu jeszcze nadstawić w ramach nadstawiania drugiego policzka, czy córkę mu nadstawić wrogowi. To są sytuacje nadzwyczajne, ale, ale yy, to jest tak jak z, ze schodami, czy z klamkami, czy z wyłącznikami. Wiemy, że jest pewna grupa karzełków, takich, którzy tam no, coś im się pośliznęło w genach i nie wrośli. Ale schody, klamki i wyłączniki światła są umieszczane na normalnej wysokości. I prawo powinno być dostosowane do sytuacji zwyczajnych, a nie do sytuacji nadzwyczajnych. Bo to jest, wie pan, na takiej zasadzie, że lepsze jest wrogiem dobrego. Jest taka przypowieść ewangeliczna, która tę myśl wyraża. Mianowicie przypowieść o pszenicy i kąkolu. Słudzy gorliwi, tacy, którzy tu chcieli się tam podlizać temu <laughs> właścicielowi pola, mówią, powyrywamy ten kąkol. On mówi, nie, nie, bo byście powyrywali pszenicy, byście naniszczyli. Poczekamy aż do końca i tego. To jest taka przestroga przed dążeniem do zbytniej perfekcji. Nawet Pan Jezus przestrzegł.
Ja jeszcze odnośnie tych instytucji, to raczej nie myślałem o tym, żeby tworzyć, zajmować te instytucje, tylko bardziej myślałem o tworzeniu własnych, prawda?
Proszę bardzo. Ale po co, proszę pana?
Znaczy no, własną kulturę, w ten sposób, nie, nie, nie kopiować, prawda, tylko...
Ja na przykład, no weźmy jedną instytucję, wie pan, weźmy jedną instytucję, Centralne Biuro Antykorupcyjne.
No, w tym sensie się zgadzam, ale jeśli chodzi o...
No ale proszę mi to pozwolić dokończyć. Od razu widać sprzeczność między urzędem a interesem publicznym. To biuro jest powołane do walki z korupcją, prawda? W interesie publicznym jest to, żeby korupcja jak najszybciej zniknęła. Natomiast w interesie tego biura jest, żeby jak najdłużej z nią walczyć. Skoro już raz dostaliśmy te posady dobrze płatne, no to przecież nie możemy doprowadzić do tego, żeby korupcję w ciągu roku czy dwóch zlikwidować, bo co będziemy robić przez resztę życia? Prawda? To musimy tak, jak tej Skaldowie śpiewali tę piosenkę Agnieszki Osieckiej, nie o to chodzi, by złowić króliczka, ale by gonić go. Dlatego nie twórzmy, nie kombinujmy, jakie tu własne instytucje stworzyć, trzeba je po prostu likwidować, nadmiar instytucji. Proszę bardzo.
Ja jeszcze chciałem na temat braku wolności i całkowitym spacyfikowaniu polskiej przestrzeni publicznej. W Polsce dzieją się różne rzeczy. Bardzo często tworzy się tak zwane fakty medialne, I poprzez te fakty steruje się nastrojami społecznymi. Są samobójstwa fikcyjne w większości, różne morderstwa. Klasycznym takim faktem medialnym to jest katastrofa smoleńska. Podzielono tutaj polskie społeczeństwo na pół, można powiedzieć, według w stosunku do fikcyjnego wydarzenia. I nie ma w Polsce po prostu ludzi, którzy by na temat tego wydarzenia napisali prawdę. Po prostu pisze, piszą według pewnych schematów. Albo są za stroną rządową, czyli tą od brzozy i, i wypadku, albo za stroną Macierewicza.
Proszę pana, ja bym chętnie napisał prawdę, gdybym ją znał, ale nie znam.
No właśnie, większość,
Nie wiem, nie wiem, co się tam naprawdę stało. Czy była to katastrofa, że tak powiem, naturalna, czy był tam zamach. Nie wiem. Jakbym wiedział, to na pewno bym to chętnie bym o tym napisał. Natomiast, wie pan, niezależnie od tego, co tam się stało, to taka piękna katastrofa nie zdarza się codziennie. To też trzeba ją szanować. I eksploatuje się ją politycznie. Wie pan, ta katastrofa smoleńska służy do realizowania pewnej partyjnej strategii. Takiego emocjonalnego rozhuśtywania części społeczeństwa, która się temu poddaje. To jedna, to PiS rozhuśtuje w jeden sposób, a Platforma Obywatelska rozhuśtuje drugą część w drugi sposób. Już nie trzeba nic o państwie mówić. Wystarczy tylko rozhuśtywać emocjonalnie. Ludzie zaczną się rzucać sobie do gardła, właściwie nie bardzo będą wiedzieli nawet dlaczego.
to znaczy w tej chwili już emocje opadły, ale był, był taki czas, że rzeczywiście to było groźne.
Proszę pana, one, one odżyją, zobaczy pan. Jeszcze mówię, taką piękną katastrofę trzeba szanować. Wybory nawet dopiero w przyszłym roku. To wie pan, jakbyśmy się tak wyprztykali z całej amunicji, to co, czym byśmy strzelali w przyszłym roku? Jeszcze, wie pan, nikt nie powiedział ostatniego słowa. Zwłaszcza że pan profesor Binienda został doradcą naukowym prezydenta Obamy. Pan profesor Binienda, który współpracował z zespołem Antoniego Macierewicza.
Ale Amerykanie do tej pory nie przybyli na przykład tutaj na uroczystości pogrzebowe, nie biorą żadnej...
Proszę pana, proszę pana, nieważne, to jest wszystko nieważne. Dopóki pan profesor Binienda nie był doradcą naukowym prezydenta Obamy, to ekipa naukowców z zespołu pana doktora Laska, zwanego Laskiem Smoleńskim, Już odmawiała mu wszelkich kompetencji, uważała go za hochsztaplera, idiotę, nieuka i tak dalej. Teraz wszyscy podkulili pod siebie ogony. Żaden z tych zuchów się nie ośmieli, wie pan, pisnąć. No i mówię, zobaczymy jeszcze, nikt nie powiedział ostatniego słowa, tym bardziej, że trwają teraz przygotowania. Tygodnik Wprost ujawnił y, kilkadziesiąt tam, na jakieś zawartość kilkudziesięciu stron z aneksu, czy tam przypisywanych aneksowi. No i zobaczymy, o co tu chodzi naprawdę. Czy tygodnik Wprost po prostu się rehabilituje i teraz mówi, to teraz ja zrobiłem co innego, czego nie wykluczam. I Platforma Obywatelska poprze wniosek o utworzenie komisji śledczej, bo na razie się wahała, a już pan Halicki mówi, no jak tak, to już za dużo tego dobrego, trzeba poprzeć wniosek komisji śledczej. Rozumiem, że pan oficer prowadzący go podkręcił, ale tak, ale być może, że innych też podkręcą. Jak wojujemy, to wojujemy, bo pan prezydent Komorowski jest wybitnym reprezentantem, znaczy podopiecznym, bym powiedział, bo nie wiem, czy tak się nazywa, tylko podopiecznym stronnictwa ruskiego, którego członkowie w tej chwili najwyraźniej się przewerbowują do stronnictwa amerykańsko-żydowskiego.
Kończymy, panie redaktorze.
No i stąd, bo prze, mamy wojnę na górze, to co mówiłem. Wojnę na, znaczy nie tutaj niestety, <laughs> poprzednim. Wojny na górze mamy dlatego, że te stronnictwa, czyli państwa poważne, walczą o wpływy w naszym nieszczęśliwym kraju i angażują do tego posiadaną tutaj agenturę. I to jest wojna na górze. I to jest wojna na górze. Kopiemy się, jak się okazuje, nie tylko po kostkach, ale nawet wyżej. Momentami się kopiemy nawet wyżej. Proszę Państwa, bardzo dziękuję Państwu za obecność i za rozmowę. Jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany książkami, to tam są do nabycia, a ja tutaj podpiszę dedykacji jako człowiek interesowny. Dziękuję bardzo.